Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Krzychu. W dzisiejszym odcineczku kolejne zadania z Kangura. Już sobie ustawiam stoper. Ok. No to zaczynamy. Zadanie 16. Czytam treść. Jeśli sinus t równy jest 5 trzynastych oraz 0 jest istotnie mniejsze od t, a także pi drugich jest większe od t, to cosinus t równa się. Dobrze, a zatem mamy, drodzy Państwo, za zadanie wyznaczyć wartość, prawda, tego kosinusa. A zatem robię sobie w takim razie, po pierwsze, tutaj to, co oni napisali, zadanie 16, czyli nasze dane. T należy do przedziału takiego, to jest równoważne, że t należy do przedziału od 0 do pi drugich. A zatem, drodzy Państwo, jeżeli bym sobie teraz narysował, bo zauważcie, drodzy Państwo, t to jest nasz kąt, prawda? Nasz kąt, tutaj zarówno może być miara tego kąta w radianach, czy też w stopniach, to za bardzo nie ma znaczenia. Jednakowoż widzimy, że ten kąt jest większy od 0 stopni, czyli inaczej od 0 radianów, i jednocześnie jest on mniejszy od pi drugich radianów. Pi drugich to jest 180 przez 2 stopni, czyli 90 stopni. Czyli t należy do przedziału od 0 do 90 stopni. Tak. I jeżeli sobie teraz narysuję układ współrzędnych, o w taki sposób, nazwę kolejno pierwszą, drugą, trzecią ćwiartkę układu współrzędnych, numeruję, przypominam, odwrotnie do biegu wskazówek zegara, ponieważ bieg wskazówek zegara jest w taki sposób, to ja będę numerował ćwiartki w sposób odwrotny. I mamy, że ten kąt, prawda, że on należy od 0 do 90 stopni. Czyli to będzie ta część układu współrzędnych. I teraz należy posłużyć się, drodzy Państwo, definicją. Ponieważ jeżeli nasz kąt należy do przedziału od 0 do 90 stopni, to wówczas zarówno dla sinusa, kosinusa, tangensa i kotangensa, wszystkie wartości tych funkcji ze zmienną t, prawda, czyli z tymi naszymi stopniami, czyli przykładowo kosinus 60, kosinus 90, chociaż nie, bardzo was przepraszam, bo teraz podałem dla wartości skrajnych, kosinus 50, kosinus 40, kosinus 30, tangens 30, kotangens, wszystkie w pierwszej ćwiartce są dodatnie. Tutaj jeszcze tak w nawiasie powiem, że w drugiej ćwiartce jest tylko sinus dodatni, czyli tylko sinus jest dodatni. W trzeciej ćwiartce to jest tangens i kotangens są dodatnie, a w czwartej ćwiartce jedynie, drodzy Państwo, kosinus jest dodatni. Kosinus jest dodatni. Tak, czyli w takim razie, drodzy Państwo, już sobie tutaj określiliśmy. Czyli w takim razie kosinus t na pewno musi być dodatni, ponieważ wartość tego kosinusa, jeżeli t należy od 0 do 90 stopni, lub inaczej od 0 do pi drugich radianów, musi być dodatni. Czyli już sobie mogę zapisać, że kosinus t z definicji w tym wypadku jest większy od 0. Dobrze, no i teraz mogę przejść do rozwiązywania. Czyli to de facto były nasze założenia do tego zadania. Jeśli sinus t jest równy 5 trzynastych. Jak tu teraz obliczyć kosinusa t? Otóż kosinusa t możemy, drodzy Państwo, obliczyć teraz z jedynki trygonometrycznej, ponieważ sinus kwadrat t dodać kosinus kwadrat t to się równa 1, prawda? Czyli nasza typowa jedynka trygonometryczna. Teraz za sinusa t podstawię sobie 5 trzynastych i podniosę do kwadratu. Następnie to 5 trzynastych w kwadracie przerzucę sobie na drugą stronę i otrzymam 1 odjąć 5 trzynastych w kwadracie. Czyli zapisuję kosinus kwadrat t to się równa 1 odjąć 5 trzynastych w kwadracie. No i teraz tak, 5 trzynastych w kwadracie to jest tak, jakbym podniósł licznik i mianownik do kwadratu. Licznik w kwadracie to jest 25, mianownik w kwadracie to jest 169. A zatem będę miał, że to się równa 1 odjąć 25 169, prawda?
Teraz zatem mogę sobie jedyneczkę zamienić na postać 169 169, ponieważ 169 podzielone przez 169 daje mi jedynkę, prawda? Odejmuję teraz odjąć 25 169, czyli to, co miałem wcześniej, no i otrzymam wynik 144 169. A zatem kosinus kwadrat t to się równa 144 169. Z tego mi wynika, że po spierwiastkowaniu, prawda, to będzie pierwiastek ze 144 podzielony przez pierwiastek ze 169. Pierwiastek ze 144 to jest 12, a pierwiastek ze 169 to 13, prawda? I teraz to się równa kosinus t lub kosinus t to się równa minus 12 trzynastych. Ale my powiedzieliśmy sobie na początku, że kosinus t z definicji, którą tutaj przyjęliśmy, jest większy od zera. A zatem tutaj w tym wypadku zostaje nam tylko to rozwiązanie, ponieważ tylko 12 trzynastych jest większe od zera. Kosinus t równe minus 12 trzynastych nie spełnia naszego założenia. Nie spełnia założenia. Ok. Czyli, no chociaż tutaj de facto to jest taki zapis bardziej może symboliczny, ponieważ osoba znająca dobrze matematykę mogłaby się do niego przyczepić, ponieważ de facto my to uwzględniliśmy w naszych założeniach, prawda? Czyli de facto, no, taki zapis, no, de facto to powinienem to napisać w taki sposób, że po prostu nie należy do jakby, to w takim razie do przyjętych założeń, prawda? Do przyjętych, czyli już takich ostatecznych założeń. No właśnie. No właśnie. No. Ok, czyli no w takim razie to już sobie określiliśmy. Czyli kolejne zadanie, zadanie 17. Mam nadzieję, że zadanie 16 udało mi się dobrze Państwu wytłumaczyć. Zadanie 17. Ile jest równa suma cyfr liczby n równe 10 do 92 odjąć 92? Mamy kolejno 5 odpowiedzi.
Zatem określmy sobie tą liczbę n, prawda? Określmy sobie liczbę n. 10 do 92 odjąć 92. Jakby to zrobić? Otóż, drodzy Państwo, ja podam Państwu jeden sposób na rozwiązanie tego zadanka. Otóż, jeżeli sobie określę liczbę a równą 10 do potęgi piątej odjąć 92, co wówczas dostanę? Wówczas, drodzy Państwo, dostanę taką liczbę, prawda? To będzie liczba równa 100 tysięcy odjąć 92, a to się równa 99 tysięcy 908, prawda? A zatem, drodzy Państwo, widzę, że otrzymałem w wyniku 3 dziewiątki i 0,8, prawda? Czyli otrzymałem 3 dziewiątki i liczbę 8 na samym końcu. Jeżeli określę sobie teraz liczbę b równą 10 do potęgi szóstej odjąć 92, to będzie w takim razie milion odjąć 92. To się równa 999 908, prawda? 999 908. Tak. Ponieważ jeżeli od 100 odejmę 92, to mi zostanie samo 8, czyli po prostu tutaj sobie w taki sposób to zrobiłem. Zatem widzę, że w tym wypadku mam 4 dziewiątki i na końcu mam liczbę 8, tak jak w poprzednim przypadku. Czyli widzę, że wraz ze zwiększaniem wykładnika podstawy równej 10, wraz z zwiększeniem tego wykładnika zwiększa nam się liczba dziewiątek, prawda? O zwiększaniu o jeden wykładnika zwiększy się liczba dziewiątek o 1 w wyniku. I dodatkowo na samym końcu i tak będzie liczba 8. A zatem, drodzy Państwo, mogę teraz dojść do wyznaczenia liczby n. W jaki sposób, zapytacie? Otóż sposób będzie całkiem prosty. Ponieważ liczba dziewiątek w takiej cyfrze, wnioskując z liczb kolejno a i b, ile będzie równa? Dam Państwu chwilę do zastanowienia się.
Ok, mam nadzieję, że Państwo się już zastanowili. Będzie liczba 92 odjąć 2 razy 9, tyle będzie naszych dziewiątek, ponieważ od końca muszę odjąć te dwie cyferki 0 i 8, prawda? Wówczas otrzymam w istocie taką liczbę dziewiątek i dodatkowo otrzymam i tak na samym końcu, z racji, iż mam obliczyć zgodnie z treścią, ile jest równa suma takich cyfr, czyli dodać 0, dodać 8, czyli dodać te dwie ostatnie cyfry, no i powinienem otrzymać wynik. 90 razy 9 to się równa 9 razy 9 81, a zatem to będzie 8, 81, czyli 810, dodać 8, a to się równa, drodzy Państwo, tutaj przejdę do wyniku, 818 równe n. No i wyznaczyliśmy sobie w takim razie n. Teraz tylko podkreślić odpowiedź 900, 818, super. No i mamy tutaj już odpowiedź do naszego zadania.